Witam Państwa bardzo serdecznie. W imieniu swoim oraz firmy GM System chciałbym zaprosić Państwa na przedstawienie na bardzo krótkim filmie możliwości analizy wielofazowej z uwzględnieniem tworzenia fluid filmu na przykładzie mieszaniny powietrza i pary wodnej przepływającej przez oziębianą rurę, w efekcie czego powstaje skraplanie się pary wodnej na ściankach zimnej rury. Przykład ten zademonstruję Państwu na bardzo prostej geometrii. Jest to prosta rura, dla której wykonana została już domena płynu. Dla tej domeny płynu przygotowano odpowiednio regiony, czyli wejście oraz wyjście. Przygotowano siatkę obliczeniową, a następnie najważniejszym etapem będzie zdefiniowane odpowiednie własności fizyczne, czyli ustawienie solwera w taki sposób, aby mógł zrealizować efekt, który nas interesuje, czyli zagadnienie wielofazowe z uwzględnieniem fluid filmu. Przechodzimy do Select Model, czyli wskazania odpowiedniego modelu rozwiązania. Będzie to analiza na obiekcie 3D, czyli 3-dimensional. Analiza uwzględniająca mieszaninę powietrza i pary wodnej, czyli Multi-Components Gas. Nie uwzględniamy żadnych reakcji. Analiza przy użyciu solwera Segregate Flow z uwzględnieniem Constant Density, czyli stałej gęstości. Analiza w stanie nieustalonym, tak, czyli Implicit Unsteady. Model turbulencji oczywiście dla tego przypadku wystarczający będzie K epsilon. No i dodatkowo chcemy zdefiniować kilka kwestii dotyczących analizy wielofazowej z uwzględnieniem fluid filmu, czyli wstawiamy fluid film. Musimy zdefiniować, że jest to analiza wielofazowa, czyli multiphase interaction. Dodatkowo dodamy pewne przyspieszenie obliczeń za pomocą funkcji Solution Interpolation i oczywiście w związku z tym, że do tego typu analizy potrzebujemy rozwiązania z uwzględnieniem temperatury, więc uwzględniamy również Segregate Fluid Temperature oraz oczywiście grawitację w celu przedstawienia szybszego osiadania się tych kropel w dolnej części rury podczas efektu skraplania się. I tak oto przygotowany model mamy już gotowy.
Pojawia się on nam w drzewku po lewej stronie i teraz dla tego całego przygotowanego zestawu do analizy musimy dodefiniować pewne parametry, które są istotne w przypadku tego typu zagadnienia. Pierw skupimy się na ustawieniach związanych z fluid filmem, czyli przechodząc do fluid film Phase możemy sobie zdefiniować nowy fluid film. W tym przypadku musimy zdefiniować, jaki typ lub model tego fluid filmu będzie uwzględniał w połączeniu z analizą wielofazową. Oczywiście będzie to Multi-Components Liquid. Jeżeli mamy zaznaczony Auto Select Recommended, wszystkie składniki, które są wymagane do tego fluid filmu, zostaną dodane automatycznie i nic nie musimy tak właściwie definiować. No, możemy oczywiście dodać, może jest to oczywiście constant density i no reaction, czyli podobnie tak jak to było w przypadku ogólnych ustawień dla analizy wielofazowej. Oczywiście główną naszą fazą, która będzie istotna podczas definiowania fluid filmu, będzie to oczywiście obserwowanie skroplonej wody, więc musimy wybrać, co będziemy chcieli sobie obserwować. W tym przypadku będzie to H2O, czyli water. Następnie musimy przejść do wartości początkowych. Zalecaną wartością, jaką wartość initial condition do szybszego zbieżności obliczeń, zalecane jest wstawienie wartości specify mass fraction jako wartość 1 początkową i bazową. Następnie możemy sobie przejść do ustawień związanych stricte z analizą wielofazową, czyli wieloskładnikowy, na przykład gaz, który będzie się składał z dwóch czynników, czyli select mixture components. W tym przypadku będzie to oczywiście powietrze i oczywiście para wodna, definiowana tutaj para wodna jako gaz, czyli H2O water. Po zdefiniowaniu komponentów musimy przejść do zakładki Phase Interaction i oczywiście powiązać, stworzyć naszą fazę, tak, i odpowiednio zdefiniować modele obliczeniowe tej analizy wielofazowej. Oczywiście będzie to analiza, która uwzględnia evaporation i condensation, czyli funkcję skraplania lub parowania. Dodatkowo oczywiście multiphase material i właściwie w tym przypadku jest to wystarczające. Sprawdzamy, czy wszystko zostało dodane, tak, połączone, tu jest. Jeszcze musimy sobie sprawdzić tutaj, czy fluid film też w całości został zdefiniowany, tak, czy nie mamy tutaj. Dobrze, wszystkie parametry zostały dodane. Następnie musimy przejść do warunków związanych z parametrami początkowymi, czyli które przyspieszą nam obliczenia, tak, czyli wstawimy sobie, że wartość początkowa jednej i pary wodnej i oczywiście drugiej frakcji, czyli tutaj powietrza w tej rurce będzie po połowie, po 50%. No, dodatkowo zdefiniujemy sobie prędkość początkową na kierunku x jest 1. O, tutaj już jest zdefiniowana, więc domyślnie program tutaj pamiętał i wstawił nam wartość 1. Należy zdefiniować oczywiście warunki brzegowe, czyli prędkość wlotu jest 1 metr na sekundę, temperatura wejścia 26 stopni, temperatura wyjścia oczywiście również 26 stopni, no i oczywiście zdefiniować dla dwóch przypadków specify mass fraction, czyli w tym przypadku i dla jednego, i dla drugiego, dla wejścia i dla wyjścia należy wstawić wartość. Ja sobie tutaj tą wartość skopiuję. Mamy taką samą, czyli też również po połowie 50 na 50 frakcji jednej i drugiej. No i następnie po zdefiniowaniu tego typu parametrów musimy oczywiście przejść do tworzenia tak zwanego regionu, który będzie wskazywał nam lub pokazywał, na tym regionie będziemy mogli obserwować tak zwany fluid film, tak? Czyli zdefiniowania takiego osobnej powierzchni, która jest ściśle połączona z powierzchnią analizowanego tutaj części tej rury, tak, na której pozwoli nam zaobserwować funkcję fluid film. W tym celu na regionie odpowiadający zewnętrznej powierzchni rury definiujemy sobie create shell region, czyli nowy region. Po jego zdefiniowaniu program automatycznie dodaje powiązanie pomiędzy jednym a drugim regionem i następnie powstaje nam specjalny region, dla którego oczywiście możemy sobie zdefiniować pewne parametry. W tym przypadku ten region, ten nowy shell, dla którego będziemy obserwować fluid film, musi być połączony z fizycznymi właściwościami fazy pierwszej, tak, którą gdzieś tam sobie wcześniej tutaj zdefiniowaliśmy w całości. I teraz ostatnim etapem przed wykonaniem obliczeń jest oczywiście tylko zdefiniowanie zewnętrznej temperatury rury, czyli na przykład tą zewnętrzną temperaturę rury ochłodzimy, czyli wejdziemy sobie tutaj do naszej zewnętrznej powierzchni i zmienimy mu thermal specification na nieadiabatic, czyli bez wymiany ciepła, czyli uwzględnimy temperaturę i wymusimy temperaturę ochłodzenia tej rury. Dla tak przygotowanego modelu pozostaje tylko nam włączyć obliczenia, więc klikamy Run. Po przeprowadzeniu obliczeń możemy przedstawić postprocessing, czyli wyniki obliczeń. W tym przypadku możemy sobie zaobserwować wyrzucone już wyniki obliczeń dotyczące na przykład masy procentowej frakcji na przykład pary wodnej, czy również możemy sobie zaobserwować powietrza. Jak również najważniejszą rzeczą, która nas interesuje, jest oczywiście zademonstrowanie fluid filmu, czyli miejsc, w których powstaje skraplanie pary wodnej i oczywiście rozmiar jej, tak, w postaci konturów graficznych, rozkładu fluid film thickness w jednostkach na przykład w milimetrach. Dziękuję Państwu za uwagę.